Mateusz, jakie uczucia? Co czuje pięściarz po, nie wiem, dziesięć godzin czy kilkanaście godzin po takiej walce, która się tak, tak, która tak dobrze szła, a tak się niespodziewanie i nagle zakończyła?
Ech, trudno powiedzieć, jak e, się czuję. Na pewno chciałem cofnąć ten zegarek o chociażby dwadzieścia cztery godziny i zacząć wszystko od nowa. E, no natomiast e, teraz tak, wiadomo, jestem na środkach przeciwbólowych i tak dalej. E, tak człowiek myśli, że a co by było, gdyby, gdybym poszedł, zaryzykował, spróbował pomimo bólu, może by jakoś, nie wiem, adrena-, adrenalina i tak dalej, to wszystko zadziałało, że, że byłbym w stanie kontynuować walkę. No natomiast na moment w tamtym, który byłem w ringu, jak, y, miałem trudności z oddychaniem, więc, y, tlenowo byłem praktycznie odcięty, że, no, że po ciężkiej rundzie chcesz robić głębokie wdechy, żeby dotlenić trochę organizm w przerwie, a ja nie mogę oddychać. To po prostu, yy, w głowie pojawia ci się taki sygnał zapalny, że, że to jest koniec, że albo, albo, albo jest koniec walki, albo jest koniec po prostu ciebie. Więc czułem, że kontroluję walkę, czułem, że, że ten lewy prosty wchodzi. Czułem, że jak wydłużam kombinację, to, to, to jest bez rady. Nie ma odpowiedzi na moje, na moje akcje. Eee, no jedyne czym, czym mnie zaskoczył, no to klinczami. Tak jak pracowaliśmy tutaj z Piotrkiem, to wydawało nam się, że jak będę go obchodził w prawo w tych klinczach, będę, będę się w stanie urwać. No to nie, to było bardzo trudne, ciężko było mi się urwać.
Mhm.
Mateusz, a powiedz, bo, bo właśnie adrenalina i tak dalej, ale to, ten ból musiał być no, koszmarnie duży, że, że mimo tej adrenaliny i tego, wiadomo, całego ciśnienia, napięcia, no, no nie wyszedłeś do ósmej rundy, no to, to musiało boleć no, niemiłosiernie.
Yy, miałem coś takiego, że jak próbowałem zadać choćby lewy prosty, to tak jakby mi ktoś tu wbił ręce pod żebra i wyrywał ją tak, yy, na zewnątrz. No ci lekarze powiedzieli, że mam oderwaną tą tkankę chrzęstną od żeber. No i że, że każde, każdy oddech, każdy skręt, no to, no to, że to po prostu jest ból i, i, i że ciężko, ciężko cokolwiek zrobić. No natomiast to, to nie jest, to jest taka diagnoza lekarzy, ale bez żadnych jakichś podstaw typu prześwietlenie czy, czy coś. No więc to wszystko będę robił jutro.
No właśnie.
To już było kończąc, kończąc siódmą rundę, jak trwały ostatnie, nie wiem, pół minuty tej siódmej rundy, to już po prostu bolało niemiłosiernie. Czy to był taki moment, że kończysz rundę, siadasz w narożniku i po prostu jest paraliż?
Co? To było coś takiego, że mi, ja poczułem to w szóstej rundzie, ale jeszcze było, y, znośnie, więc nawet, y, po szóstej rundzie w narożniku nic nie mówię.
Aha. Aha.
Piotrek pytał, czy jest okej? Ja mówię tak, że jest okej.
Wiadomo, że gdzieś tam w uchu ci dzwoni, no to jest boks, no, gdzieś tam dostaniesz cios, więc to odczuwasz. Natomiast no, w siódmej rundzie to, to po prostu to już nie dało się i, i każdy cios, każda moja akcja to, to, to było nie zastanawianie się, co zrobić, by trafić rywala, tylko jak zadać cios, żeby po prostu ten cios zadawać bez bólu.
Mhm.
Ale po prostu nie szło zadawać ciosu bez bólu, więc no to mi kompletnie uniemożliwiło walkę. Nigdy czegoś takiego w życiu nie miałem, a wychodziłem już i do walki, nawet z kontuzją żeber wychodziłem, miałem zapalenie okostnej, wychodziłem z uszkodzonym kolanem w opasce, że się nie zginęła i, i kurczę, dało się to wszystko zrobić.
Się nie zginął nogę.
I wychodziłem z niesprawnymi oczyma, więc nie wiem, najważniejsza moja walka w życiu, tyle pracy, poświęcenia mojego, Piotrka, całego narożnika, tutaj wszyscy mm, promotorzy, tu Jacek Szelągowski, Andrzej Wasilewski, cała grupa Knockout Promotion, sparring partnerzy, to wszystko było dopięte, dopięte na ostatni guzik. Uważam, że miałem najlepszy obóz w karierze. Nigdy nie miałem takiej kondycji. Byłem w stanie zrobić dwanaście rund z trzema sparring partnerami naprawdę w bardzo dobrym tempie. Nie miałem, kiedyś raczej nie mogłem wytrzymać. Robiłem treningi oddechowe, po cztery minuty w stanie byłem nie oddychać. Yy, więc i, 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 i nagle przychodzi taki moment, że nie wiem, z Darem się zastanawiałem, czy to jest przeznaczenie, czy mi jest niepisane, czy dla mnie, yy, dla mnie gdzieś na górze jest napisane, że ja mam zostać tym zawsze drugim, że, że tym wicemistrzem, tym szanowanym, tym, który się poświęca, ale tym, który nie, mo- nie może założyć koronę na głowę.
Wicemistrz.
Nie wiem, jest to dla mnie przerażające i tak, jeśli mam być szczery aktualnie, to nie chce mi się nawet myśleć o boksie, o trenowaniu, o jakiejkolwiek przyszłości, bo przyszłość miała być tu, przyszłość miała być teraz, miałem zostać mistrzem. I, i jest to pocieszające, jak, to, jak kibice mówią, że to była moja najlepsza walka, że to wyglądało, że to się oglądało, że, że wygrał z Okolie, a ze mną nie istniał. No ale co z tego? To teraz wszyscy to pamiętają. Minie parę miesięcy coś i powiedzą, że chłopie, przegrałeś w ósmej rundzie czy tam któreś.
Mateusz, bo wspomniałeś o tych kibicach, niesamowity był odzew i przed walką, i po walce. Tutaj wracałeś o pierwszej nocy do hotelu, też kibice na ciebie czekali. No, trzeba im na pewno podziękować, bo, bo wsparcie miałeś niesamowite.
Absolutnie tak. Jeszcze nigdy nie miałem takiego wsparcia od kibiców. Przyjechało bardzo dużo naszych znajomych, z naszych podopiecznych, ale tutaj też lokalnych, w mediach. Ja nie widziałem negatywnego komentarza.
Eee, więc to dla nich, dla nich też chciałem zrobić. I, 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 i byłem gotów do poświęceń na treningach, na sparingach, na, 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 na wszystkim. Natomiast no, że moja walka o Mistrzostwa Świata, o moje marzenia kończy się w taki sposób, no to jest, jest, no dla mnie jest to przerażające i tak, nie wiem, wydaje mi się, że jeszcze w pełni to do mnie nie dochodzi. Natomiast kibicom, wszystkim osobom, którzy mnie wspierali, naprawdę jestem niezmiernie wdzięczny, bardzo dziękuję i ze swojej strony mogę powiedzieć tylko przepraszam. Chciałem, chciałem i, i, i nie wiem, teraz tak myślę, że nie wiem, może powinienem wyjść do kolejnej rundy i polec w boju, nie na stołku w narożniku.
Nie ma za co.
Eee, nie wiem, czy to by było mi, może mi by było łatwiej na sercu, może, może kibicom. Natomiast taka bezradność, że, że ambicje i głowa mówi, że tak, walczymy, ale ciało, ciało mówi nie. Jeszcze pamiętam taki moment w narożniku, że Piotrek mówi: Mateusz, spróbuj ostatnią rundę. Ja mówię, dobra. I Piotrek mi chce wkładać, wkładać yy, szczękę i ja tak spiąłem mięśnie, chciałem wstać. Tak mi przeszył to ból. Mówię, Piotrek, ja nie jestem w stanie nawet wstać. No to wtedy Piotrek powiedział, że to kończymy.
Mhm.
Mateusz, bo, to, bo poza polskimi kibicami, angielski, angielscy kibice też świetnie znają się na boksie, to, to ich odróżnia od wielu innych nacji. Oni wszyscy na trybunach dokładnie widzieli, co to się dzieje, że, że, że ich local hero przegrywa, więc na pewno, wiadomo, no, teraz masz takie, a nie inne odczucia, ale tutaj na pewno też zyskałeś wielu kibiców, a w Anglii się takie coś docenia i myślę, że jak już odpoczniesz ze dwa trzy miesiące i znowu zaczniesz trenować, i, bo ten boks kochasz nad życie, to, to myślę, że takich ofert z Anglii na, na fajne walki może nie od razu na pas nie będzie brakować, więc albo
Albo wręcz przeciwnie. <laughs> Bo...
To, to jest, to jest bardzo miłe i, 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 i wspierające. No natomiast mi jakby to sytuacji za bardzo nie zmienia. No, tak jak powiedziałem, przegrałem walkę. E, pomimo, że w ringu, w ringu ją wygrywałem i, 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 i szło, szło mi dobrze. Dużo angielskich kibiców do mnie tu przychodziło i, i, i powiedzieli, że, że znakomity boks. E, no ale jakby mnie to specjalnie nie, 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 nie cieszy. Fakt, pokazałem, że na najwyższym poziomie z aktualnym mistrzem świata, który niedawno wygrał z Okolie, jestem w stanie toczyć walkę, jestem w stanie z nim wygrywać. I, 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 i czułem, czułem, że, że jestem bardzo, bardzo blisko celu. Celu spełnienia swoich marzeń, polskich kibiców, yy, swoich najbliższych. Ale jak przychodzi taka niemoc, niedyspozycja ciała, to po prostu odmawia wszystko. Tak też z teamem się zastanawialiśmy, że mm, mój organizm dawał już sygnały wcześniej w postaci takiej, że barki mi wysiadały na treningach. Nie wiem, może to przygotowanie rok. Do tej walki trenowałem rok, dzień w dzień. Miałem małą przerwę, jak pojechaliśmy na wakacje, a tak to może, nie wiem, wyjałowiłem ten organizm ciągle w pełnym, w pełnym treningu. Yy, I może to jakby gdzieś była przyczyna też, że ten organizm był naprawdę zmęczony. Tyle trenując, ale teraz można sobie gdybać.
A ty jako człowiek zawsze uczciwie stawiający sprawę, szczególnie jeśli chodzi o, o, o takie kwestie sportowe, e, możesz powiedzieć, że Billam-Smith wygrał tę walkę w sposób sprawiedliwy i zasłużony? Czy to było bardziej tak, że przegrałeś przez pech? Bo ja z nim rozmawiałem po walce, mówi, że on tak jakby pamiętał ciosy, które mogły ci wyrządzić tę krzywdę. Jak ty, jak ty to oceniasz?
Wiesz co, no to teraz to, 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 to jest, to jest yy, gadanina.
Mhm.
A fakt, że, że bił, od, od pierwszej rundy próbował bić po dole, yy, że on wiedział, no to tak to każdy mówi, no to, to, to wiesz, wiedzieć, wiedzieć mógł, ale, ale, ale z siedmiu rund pięć przegrał, więc, więc tak chyba nie do końca wiedział.
Mhm.
Natomiast, yy, natomiast no wiesz, teraz on co, no to moja wina, tak? To ja nie wstałem, to co z tego, że nie wygrał wszystkich rund, jak, jak on wstał i chciał walczyć, a, a ja nie wstałem, więc, więc czuję, czuję, czuję się mistrzem. Nie powiem, jest, jest silnym zawodnikiem z mocnym uderzeniem. No natomiast technicznie jest, jest bardzo prymitywny i, i wydaje mi się, że, że jakby byłbym w stanie kontynuować walkę, to wynik doprowadziłbym do końca. Może przyszedłby mi w którejś rundzie jakiś kryzys czy coś. Natomiast no, czułem się dobrze, naprawdę byłem świetnie przygotowany i, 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 Nie wiem, i wydaje mi się, że już wszedłem na tyle w walkę, że, że niczym by mnie raczej nie zaskoczył.
No, a dziękuję.
Czyli, bo nie pamiętasz momentu, żeby to było po ciosie, tak jak on mówi, że po jednym konkretnym bardziej efekt takiej szarpaniny, prawda?
Nie, nie pamiętam, nie pamiętam. Pamiętam tylko tyle, że po którymś lewym prostym, że jak wyprowadziłem e, lewy prosty, to przeczułem tak przeszywający ból. Nie powiem, bo później jak adrenalina, adrenalina działała i coś, później zadałem kolejną serię, to jakby, jakby nie czułem tego, ale później przyszedł znów jakiś moment rozluźnienia, znów chcę zadać, zerwać się i znów ból.
Mhm.
A to, że w narożniku już siedziałem i nie mogłem oddychać, no to wiesz, przychodzisz po siódmej ciężkiej rundzie, chcesz złapać głęboki oddech, dotlenić organizm, a ja przez to musiałem bardzo płytkie, takie szybkie, krótkie oddechy robić, bo większy mnie po prostu czułem ogromny ból, więc po prostu głowa chce, a ciało mówi, że dla ciebie ten wieczór jest skończony.